Cześć, witam Was w serwisie kulturalnym telewizji TV7. Jeżeli nie macie jeszcze planów na świąteczne popołudnie, oto kilka propozycji. Znasz na pamięć Władcę Pierścieni, a na ścianie Twojego pokoju wisi plakat Hobbita? To nie możesz przegapić premiery filmu Eragon, która jest ekranizacją powieści Dziedzictwo Paoliniego. Głównym bohaterem jest młodzieniec, który znajduje smocze jajo. Jak poradzi sobie z czekającymi na niego przygodami? Zobacz we wtorek w swoim ulubionym kinie. Ambitne świąteczne granie? Brzmi nieprawdopodobnie, a jednak. Przekonaj się o tym i przyjdź we wtorek o 12 na Zamek Książąt Pomorskich do sali Bogusława. Wystąpi tam młodzieżowa zamkowa orkiestra kameralna. Bilety darmowe do nabycia w kasie zamku. Wolisz jednak imprezowe święta? Przyjdź do Black Pearl. Na pokładzie klubu będziesz mógł przeżyć atmosferę prawdziwej morskiej zamieci. Baw się dobrze do białego rana. Do zobaczenia już jutro w serwisie kulturalnym TV7.